Oj, nie wiem, jak ja przejdę do następnego punktu. Tematem jest teściowa. Hm. Będzie trudno. Oczywiście, że jest starokonferencjerskie, a teraz przed Państwem, ale nie wiem, czy to się uda. Tam kłopot właściwie główny między, znaczy jeśli chodzi o teściową, to jest na odcinku teściowa zięć. Tam są największe walki trwają. One nie milkną nawet w czasie Wigilii, gdzie zanikają wszelkie fronty. Myślę, że do pewnej normalizacji w tym obszarze prowadzi taka sytuacja, kiedy wspominana tu teściowa, no co tu dużo mówić, odchodzi. Ale nie w sensie takim mobilnym, tylko w ogóle odchodzi. Sytuacja smutna i kłopotliwa, ale, że tak powiem, dramaturgii dodaje fakt, że z systemu czuwania przy jej odchodzeniu wynikło, że teraz zięć będzie przy niej czuwał. I ta teściowa sobie tam odchodzi pomalutku. Właściwie już jest blisko odejścia. Zięć czuwa. Nagle do tego pomieszczenia wpada mucha. Muchy tak mają, że w najmniej spodziewanych momentach wpadają. I ona, wspomniana teściowa, tak odruchowo, ale nie przerywając odchodzenia, wodzi za tą muchą oczyma. Na co zięć, obserwując ten proces, mówi: niech się mamusia nie rozprasza. Z mieszanymi uczuciami odpowiedziałem to Państwu, ale nie było wyjścia. Konferencjer ma jedno zadanie, mianowicie stworzyć dramat znacznie mniejszy niż dramat, który za chwilę nastąpi. Przed Państwem Stella Kramkowska, Anna Szułczyńska, teściowa.
Gdzie ona jest, ja się pytam. Gdzie ona jest? Jak ja ją mam? Synowa. Nie zasłużyła. Halo? Gdzie ty jesteś? Przecież ja tutaj stoję.
Halo, ja jestem w domu.
No jak to w domu? Przecież ja tu na ciebie czekam. Przecież ja potrzebuję, żebyś mnie uczesała.
Ale mamo, jest niedziela, siódma rano.
No i na dziewiątą masz mnie do kościoła uczesać.
Ale mamo!
No chyba nie śpisz.
No chyba już nie.
Masz tu być natychmiast.
Dobrze, będę za dziesięć minut. Jarek mnie przywiezie.
A co ty będziesz Jarka budzić? Co ty, co ty oszalałaś? Przecież jest niedziela, siódma rano, dziewczyno. Ty daj się chłopakowi wyspać. Masz tu być natychmiast. Hm, synowa, dwa przystanki, dziesięć minut będzie szła. Leń śmierdzący. O, a nie synowa. Ale nie. Powiedziałam Jarkowi, że złego słowa o tej pindzie nie powiem, to nie powiem.
Dzień dobry, matko.
A ty co taka rozczochrana?
Spieszyłam się.
Przecież, przecież to jest najgorsza reklama dla twojego zakładu.
Wiem, ale nie chciałam, żeby mama się do kościoła spóźniła.
Moja droga, już ty swojego niechlujstwa na mój kościół nie zwalaj, dobrze?
Przepraszam.
Zadbałabyś trochę o siebie. No popatrz na mnie. Ja i do fryzjera pójdę, to nic nie kosztuje.
Tak. Może mama usiądzie?
No gdzieś bym siadła, nie?
To może na dupie?
Co, proszę?
To może na pufie?
No może być i na pufie, no już gdziekolwiek, nie?
Proszę.
Dziękuję.
Czeszemy mamę czy lisa?
<laughs> Jaka ty głupia jesteś. Lisa.
Ja głupia jestem.
Żartowałam. Jaka ty głupia jesteś, nie mogę.
A. No dobra. Wobec tego lis do kurnika? O! Za grubo. Jak mamę czeszemy?
No jakoś niebanalnie.
No to w lisie było niebanalnie.
No to finezyjnie.
No myślałam, że trwała ondulacja od sześćdziesiątego ósmego to wystarczająco finezyjnie. Ale może coś wymyślę. Myjemy to?
A co teraz mamy?
Grudzień?
To jeszcze nie. Od mycia się włosy psują.
Na szczęście przez naftalinę nie czuć. A ten lis to jeszcze żył, jak go mama zakładała? A może to mamut jest?
Ty po prostu czesz, wiesz? Bo jak ty tyle gadasz z każdą klientką, to ja potem się nie dziwię, że do ciebie są zapisy na miesiąc do przodu.
Mamo, do mnie są zapisy na miesiąc do przodu, bo do dobrego fryzjera jak do terapeuty.
<laughs> Ta, drogo i wychodzisz z płaczem.
Jak mamie drogo, to może mama salon zmieni.
A po co ja mam dać komuś zarobić? Od ciebie wyjdę niezadowolona, ale przynajmniej za to nie zapłacę.
Bez obaw. Do mnie to mama już przychodzi niezadowolona.
Swoją drogą to chyba jakiś stereotyp, że wszystkie fryzjerki są głupie. Co o tym myślisz? A ty w ogóle coś myślisz?
No co za kołtun jeden!
I ostatnio też mu nie dałaś rady.
Ten to jest taki, że ja w ogóle mu nie dam rady tak chwycić i ugryźć przy swojej szyi. Tak.
Kiedyś to byli fryzjerzy.
Co?
Pan Tadzio jak chwycił za kitę, jak wyczesał to. <laughs> Aż iskry szły.
Co? Bo pan Tadzio to kowalem był.
Ale za to zdolnym.
I kołtuna wyczesał.
Daj, bo nie umiesz. Co ten Jarek w tobie widzi, ja nie wiem. Czesać nie umiesz, sprzątać nie umiesz, gotować nie umiesz. Dzieci też jeszcze nie macie, co nie umiesz? Może mam ci pokazać?
Może mama Jarkowi pokaże.
Moja panno.
Przepraszam. Mamo, mamo, czy w końcu mama się od nas odczepi?
No ale rzeczywiście.
Naprawdę, dziękuję.
Tylko po co?
No jak to po co? Po to, żebyśmy w końcu mogli samodzielnie działać.
Ja już raz Jarkowi pozwoliłam działać samodzielnie. W siedemdziesiątym szóstym. To se całe spodnie pomoczył. Dziękuję, zmądrzałam.
Akurat. Mamo, Jarek też zmądrzał.
Akurat.
Mamo, powie mi mama taką rzecz. Przychodzi tutaj mama co niedziela. Co niedziela wyrywa mi mama szczotkę z rąk, mówiąc, że ja nie potrafię czesać. Że ja w ogóle nic nie potrafię. Do czego ja w ogóle jestem mamie potrzebna?
Bo, bo, bo to już prawie pół roku, jak Pimpuś nie żyje. I ja, ja po prostu nie mam na kogo pokrzyczeć. A ty w przeciwieństwie do Pimpka się nawet nie odszczekniesz.
No teraz to już mama przesadziła. Ale ja teraz już wiem, dlaczego Jareczek co wieczór przynosi smycz i się łasi. Ojca mama też tak traktuje?
Nie muszę. Odkąd jeździ na tirach, śpi w budzie i sika na koło.
Ha, to ja teraz już wszystko rozumiem.
A co ty możesz rozumieć?
Teraz to ja już wszystko rozumiem.
Co ty możesz rozumieć?
Czemu z mamy taka suka?
Ale
<laughs>